O, cześć! Witajcie w najnowszym odcinku Pana Appki, czyli naszej serii poświęconej najciekawszym aplikacjom na Androida. W tym odcinku kubek zgarnia Matorex za propozycję swojej ulubionej apki. Dodam na koniec tylko, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest upday, czyli aplikacja newsowa przeznaczona na smartfony Samsunga. Na dobry początek coś dla miłośników Cut the Rope. Pull My Tongue to w zasadzie to samo, tyle że od tyłu. Zamiast Omnoma w roli głównej występuje Grek kameleon i nie odcinamy tu sznurków, ale wyciągamy język biednego zwierzaka, usiłując rozwiązać kolejne zadania, czyli dostać się do popcornu. Ale uwaga! Cenny organ naszego zwierzaka ma ograniczoną długość, którą trzeba wziąć pod uwagę przy naszych kombinacjach. Zresztą kameleon zasygnalizuje nam, że przesadzamy. Zacznie robić się fioletowy. Macie w domu małe wojenki o wynoszenie śmieci albo zmywanie naczyń? Na pewno macie. A gdyby tak codziennie obowiązki zamienić w przyjazną rywalizację? Na taki pomysł wpadli twórcy aplikacji Micasa. Aby z niej skorzystać, musicie mieć ją oboje zainstalowaną w swoich smartfonach. Od teraz każde domowe zadanie będzie można do niej wrzucić, a potem albo się go podjąć, albo poprosić partnera. A gdzie w tym rywalizacja? Jest, jest. Za każde zadanie dostaje się punkty, pokazywane potem na wykresie kołowym. Od razu będzie wiadomo, kto się w domu leni. Jeśli czasami mielibyście ochotę gdzieś wyjść albo zrobić coś fajnego, ale nie macie akurat pomysłu, to powinniście rzucić okiem na tę apkę. Pokazuje ona, co i gdzie się dzieje i gdzie warto się pojawić, żeby się dobrze bawić, zobaczyć coś fajnego, a nawet czegoś ciekawego się dowiedzieć albo nauczyć. Wybierać można spośród bogatej i aktualizowanej na bieżąco bazy wydarzeń, koncertów, spektakli czy repertuarów kin, a także wyszukać imprezy według wybranych kluczy. Warto się tym zainteresować. Niemal na koniec mamy dla Was mobilną encyklopedię językową, mobilną wersję jednego z najczęściej używanych na świecie słowników online. Do wyboru mamy tu kilka przydatnych uniwersalnych, dwukierunkowych słowników, pakiety słówek oraz intuicyjną wyszukiwarkę. Wynikom tłumaczenia towarzyszy dodatkowe tłumaczenie z Wikipedii oraz nagranie native speakera. Wisienką na torcie jest możliwość tłumaczenia sobie słówek, na które trafiliśmy w innych aplikacjach. Warto spróbować. Na koniec propozycja od naszego widza Matorexa. Nie daj się zwolnić to symulator pracownika korporacji, którego celem jest otrzymanie pełnego etatu oraz pięcie się po kolejnych szczeblach kariery. Akcja rozgrywa się w Korei Południowej. Tam pójdzie nam się zmierzyć z realiami rynku i szybko dotrze do nas fakt, Że zdobycie ciepłej posady nie będzie prostą sprawą. Jeśli już uda nam się przejść rozmowę kwalifikacyjną, co wcale nie jest takie oczywiste, zaczniemy pracę jako zwykły praktykant. Nasze główne zadanie to chodzenie od kierownika do kierownika i zgarnianie kolejnych zleceń. Musimy jednak uważać, aby nie wziąć na swoje barki zbyt wiele, ponieważ zwyczajnie nie wyrobimy się z robotą i nas wyleją. Klikając na naszą postać możemy zmusić ją do szybszej pracy, ale musimy przy tym uważać na stan jej zdrowia. Sami przyznacie, pomysł na Nie daj się zwolnić jest całkiem oryginalny, a wykonanie przyzwoite. To już wszystkie aplikacje na dziś. Po więcej zapraszam oczywiście w kolejną środę. A jeżeli wy chcecie zgarnąć taki kubeczek, to koniecznie napiszcie nazwę swojej ulubionej aplikacji w komentarzu pod filmem. Do zobaczenia.